Witam kochani, witam na kanale MiMeRuna z miejsca, runicznego miejsca mocy. Witam każdego Ciebie. W runie dnia wspominałam odnośnie tutaj możliwości skorzystania z rytuału, jeśli chodzi o wzrost dochodów, o, jeśli chodzi o przyciągnięcie, przyciągnięcie obfitości. Ten rytuał jest w pakiecie, kochani, tak jak mówiłam, z medytacją. Medytacja jest dostępna dla Ciebie na czas nieokreślony. Do tego wypalam, doenergetyzowuję bindrunę specjalnie do Ciebie też na wzrost dochodów albo też na uzdrowienie, uzdrawianie tutaj, jeśli chodzi o zobowiązania finansowe, praca w kierunku tutaj poprawy i zdrowienia finansowego. W pakiecie, kochani, można to wszystko zakupić tutaj u mnie. Bliższych informacji, jak to się odbywa, jak to wygląda, udzielam na odpowiedzi indywidualnej na, w kontakcie tutaj przez adres e-mail mimeruna małpa w p kropka p l. Bardzo się cieszę, bo odzew jest. <laughs> Nie chcę tutaj zdradzać ogólnie szczegółów, ale jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to zapraszam. Tutaj wspomogę energetycznie, podpowiem. No i proponuję również, jeżeli jesteś chętna, chętny, dla trzech pierwszych osób, które napiszą do mnie es em es a i dla pierwszych trzech osób, które napiszą do mnie maila dziś, to od pierwszego września codziennie przez cały miesiąc, przez trzydzieści dni za kwotę trzydziestu złotych będę przesyłać link do runy dnia, runy dla Ciebie konkretnie. Będzie to przekaz indywidualny dla Ciebie. Oczywiście runa dnia, która będzie na kanale ogólnie, kolektywnie i jako energia, będzie dla Ciebie takim dopowiedzeniem, ale Ty otrzymasz, jeżeli pierwszy napiszesz es em es a albo maila, tak, i na cały miesiąc otrzymasz codziennie dostęp do swojej runy dnia, osobistej runy dnia, swojej tutaj energii na konkretny dzień i jest to kwota trzydzieści złotych. Jeżeli masz taką ochotę, żeby taką runę dnia codziennie otrzymywać, to zapraszam też do tego kontaktu, czy to w formie S M S, czy na maila. A teraz, kochani, z uwagi na to, że jesteśmy na kanale, wybierz sobie pierwszą albo drugą grupę i zobaczymy, co runy mają właśnie teraz Tobie do powiedzenia, co powinieneś, powinnaś usłyszeć. Przekaz na dany moment, daną chwilę od run dla Ciebie. I teraz mamy tak, pierwsza grupa i druga grupa i patrzymy, co runy chciały powiedzieć. Dla pierwszej grupy Berkano. No pięknie. Tutaj idź śmiało do przodu. Yy, rozpoczynaj nowe rzeczy. Yy, cokolwiek nie zaczniesz, czy, yy, czy projekty, czy jakieś yy, yy, sprawy, sytuacje. Berkano jest zapowiedzią nowych, dobrych spraw, postępu, rozwoju. Mówi, że idziesz w kierunku sukcesu i tak naprawdę co postanowisz, co zrobisz, o czym pomyślisz, no to pójdziesz do przodu. Więc jakby jeżeli zastanawiasz się, czy <laughs> oświadczyć się jakiejś kobiecie, no to śmiało oświadczaj się. Jeżeli zastanawiasz się, czy przyjąć oświadczenie, jeżeli ktoś <laughs> Ci zaproponuje małżeństwo, jak najbardziej planuj to małżeństwo. Jeżeli zastanawiasz się, czy otworzyć firmę, jak najbardziej, to jest bardzo dobry czas, bardzo dobry moment, żeby założyć firmę, żeby iść po podwyżkę czy po awans. Ważne, ważne tutaj jest działanie, bo powodzenie masz zapewnione. Więc Berkano tutaj pięknie mówi, że Twoje sprawy płyną pod rozpiętymi żaglami i jeżeli się nie będziesz wahał, nie będziesz tutaj się lękał, no to nie przepuścisz tej okazji, skorzystasz z tego, tak? Możesz doświadczyć innego, piękniejszego widzenia świata pięknie. A więc tutaj Berkano będzie działała, żebyś ten splendor, żebyś powodzenie miał, miała zapewnione, żebyś znalazł swoje miejsce w życiu, żebyś poczuł się bezpiecznie, żebyś nie dał się oszukać, omamić. Oczywiście fajny to jest moment, bardzo dobry moment na zasiewanie ziarenek. Przed zasiewanie ziarenek z których jeżeli będziesz zajmował się, opiekował, pielęgnował, doglądał, no to tutaj te sprawy rozkwitną, zapachną i przyniosą Tobie obfitość, radość, nowe życie, olśnienia, nowe znajomości, duchowy wzrost, wrażliwość na otaczające Cię piękno. Tutaj jak najbardziej te Twoje sprawy wszystkie rozkwitną i przyniosą Tobie zadowolenie, pod warunkiem, że podejmiesz, że podejmiesz działanie, tak? Także tutaj rozwój, powodzenie, wszystko się będzie budziło jak na wiosnę, sprawy będą rozkwitać, będą pachnieć, więc nie ma się tu nad czym zastanawiać. Przynosi Berkano Tobie pomyślność, przynosi Berkano Tobie wzrost, przynosi Berkano Tobie zmiany na lepsze. Także tutaj i, i, i przejście do lepszego życia, narodzenie nowego życia, więc może też tutaj narodzić się dzieciątko, może narodzić się nowy pomysł, mogą przyjść nowe dochody. Tutaj naprawdę dobre perspektywy, jeśli chodzi o, o finanse, ale też taka wewnętrzna równowaga, może przyjść wyzwolenie z negatywnych przekonań. No poczuj się bezpieczny, poczuj się zaopiekowany i działaj, bo tu pięknie przyniesie wszystko super, naprawdę pod skrzydłami Berkano. No to tutaj wszystko dobro, stabilizacja, no naprawdę dużo witalnej siły, też duża, duża, wysoka odporność, pochwały, poczucie szczęścia, postępy, osiągnięcia, nowe kontakty, dobre umowy, nowe perspektywy, okres sukcesów zawodowych. No naprawdę zmiana i zapowiedź nowych, dobrych spraw, postępu i rozwoju. No cudnie dla pierwszej grupy. No i zobaczymy, co druga grupa. Druga grupa też pięknie. Pertro. Tutaj los przygotował niespodzianki dla Ciebie. Jeżeli no, tutaj nadstawisz ucha, to możesz pewne rzeczy usłyszeć, znaleźć, znajdziesz się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Będzie szansa od losu, jest to runa karmy. Wykorzystaj szansę, jaką daje Ci los. Szykuj się na niespodzianki, możesz wygrać. <laughs> Także warto zagrać, kochani. No cóż, otwórz się, żebyś nie przegapił tego momentu, bo ta szansa nie będzie trwała cały czas. Trzeba właśnie wykorzystać ten moment. Może będzie tak, że znajdziesz się w jakimś mie- miejscu, szukasz pracy, usłyszysz tak, że gdzieś jest nabór, pójdziesz, zdecydujesz, zadziałasz, no i okaże się, że zostajesz przyjęty. To poprawi Twoją sytuację, da zalążek poprawy sytuacji finansowej, tak, no i, i zmieni Twój status z osoby bezrobotnej, tak, niepracującej na osobę pracującą. No, Pertro zapowiada szczęście, Pertro zapowiada zrządzenie losu, Pertro zapowiada też takie bogate życie towarzyskie, więc może będziesz uczestniczył w jakichś imprezach, jeżeli ktoś cię gdzieś prosi, oczywiście idź, tam spotkasz nowych ludzi, nawiążesz nowe znajomości, fajnie spędzisz y, czas, poczujesz się taki y, wyzwolony, a więc no tutaj y, fajne, y, fajne poczucie też, ale też i może poznasz osobę tobie przeznaczoną też na tym spotkaniu gdzieś, tak? Gdzieś, gdzie będziesz przebywał. Może to być w kawiarni, może to być w restauracji, może to być w jakimś barze wyższej <laughs> kategorii, a także w kasynie, kochani. Także tutaj oczy, uszy szeroko otwarte. Szczęście, zrządzenie losu, radość, ale też zmiana, tak? Taki właściwy moment w Twoim życiu, jeżeli coś, co jest Tobie przeznaczone i masz szansę tego doświadczyć, jeżeli nie przegapisz tego momentu, możesz wygrać, tak jak powiedziałam, jakiś nieoczekiwany zysk może do Ciebie przyjść, możesz mieć no, więcej gotówki na odwlekane wydatki, ale też bardzo dobry czas na założenie firmy, na stworzenie nowego stanowiska pracy. Też tutaj możliwość jasnowidzenia u niektórych może się pojawić, może przyjść to y, takie przebudzenie, takie oświecenie, możesz to dostrzec y, w sobie. Y, Może powrót do dawnej miłości, odnowienie jakiejś znajomości, jakiegoś romansu. Bardzo też korzystny czas, y, jeżeli jesteś w relacji y, partnerskiej. Tutaj też jeżeli korzystałeś z jakiejś terapii, no to tutaj będzie przyrost sił, uzdrowienie, także jeżeli tutaj pracowałeś nad sobą, czy wychodziłeś z nałogów, no to tutaj pięknie bardzo się pokazuje Pertro, że to przyniesie efekty. Jeżeli zastanawiasz się, czy podjąć terapię, Pertro mówi tak, bo to przyniesie dobre efekty. A więc tutaj jak najbardziej tak. Też początek nowej, dobrej pracy, może właśnie usłyszysz, tak jak powiedziałam, gdzieś i uda Ci się no, podjąć dobrą pracę i to da taki początek zapowiadającej się tej kariery zawodowej, dobrej takiej też. Ale jeżeli jesteś pracodawcą i przyjmujesz pracownika, to w tym czasie przyjęty pracownik naprawdę się sprawdzi i będzie taką wartością dodaną w Twojej firmie, a więc no tutaj doskonale. Też jeżeli będziesz przyswajał jakąś wiedzę, naukę, no to tutaj mm, też to przyswajanie wiedzy będzie doskonałe.
Też będzie taki umysł jasny, będzie bardziej tutaj, no, no inaczej będziesz zgłębiał to, tą wiedzę, lepiej, tak? Jeżeli, kochani, no jest to karta losu, tak jak mówiłam, warto oglądać każdy dzień z każdej strony, i tej materialnej, i tej duchowej, no każda chwila będzie tą chwilą najważniejszą i uważajcie, żebyście nie przegapili tego momentu dla Was ważnego, który może przynieść Wam to szczęście, to zrządzenie losu. Wszystkiego co najlepsze, kochani, zapraszam do zakupu runy, runy dnia w wysokości trzydziestu złotych na każdy dzień. W sumie wychodzi runa dnia złotówkę dziennie dla trzech pierwszych osób, które wyślą es em es a i trzech pierwszych osób, które wyślą maila, czyli łącznie dla sześciu osób, począwszy od września, od pierwszego września. Jeżeli jesteś chętny, to już zapraszam, pisz. No i od września zaczynamy. Zaczęlibyśmy wcześniej, ale ja idę na urlop, więc kochani, tutaj ogólnie będą wgrane runy dnia. Jeżeli tak podzielę, żeby, żebyście mieli dostęp do informacji ogólnie, do energii, a te osoby, które napiszą, to od pierwszego września przez cały miesiąc sześć pierwszych osób, czyli trzy osoby piszące es em es a i trzy osoby piszące maila do mnie, y, otrzymają e, takie runy dnia, indywidualne runy dnia. Będzie mi potrzebne imię i data y, urodzenia. Y, I oczywiście osoby, które napiszą es em es a, no to jeżeli będą chciały runę dnia w formie filmiku na maila, to będą musiały podać adres mailowy, a jeżeli będą chciały runę dnia opisaną w es em esie, to jak najbardziej też tak możemy zrobić. To już jakby indywidualnie szczegóły domówimy. Kochani, cóż mam powiedzieć, <laughs> jeżeli jesteście chętni, chcecie, no to zapraszam na adres e-mail mimeruna małpa w p kropka p l i numer telefonu siedem osiem sześć cztery siedem cztery osiem cztery pięć. Dziękuję Wam serdecznie. Do widzenia. MiMeRuna.